Dzień dobry kochani, witajcie ponownie na naszym kanale. Zobaczcie, co ja dzisiaj znowu mam. Rabarbar. Ostatnio robiłem coś z rabarbaru, dzisiaj znowu będę coś robił z rabarbaru, ponieważ dostałem go od teściów, został specjalnie dla mnie wyhodowany. Takie się ma przywileje. No to jak mam rabarbar, no to dzisiaj zrobię takie ślimaczki drożdżowe z rabarbarem. Każdemu będą smakowały. Dodam tam do tego przepisu jeszcze taką polewę z serka śmietankowego, z takiego normalnego, klasycznego. To pokażę Wam krok po kroku, jak go zrobić, bo on jest naprawdę bardzo dobry. W przepisie jest lukier, a ja z lukrem nie chcę. Z lukrem nie będzie dobre, będzie dobre właśnie z tym serkiem delikatnym, bardzo fajnym w smaku, słodko takim słonym. Fajne będzie połączenie. Polecam Wam, zróbcie razem ze mną ten przepis. To jest przepis, przepis Thermomixa, ale oczywiście nie przejmujcie się tym w ogóle. Ja Wam powiem krok po kroku, jak zrobić ten, to danie, ten przepis na, na te ślimaczki drożdżowe. <laughs> Dziękuję Wam bardzo z całego serca za wszystkie subskrypcje, jest nas coraz więcej, to mnie bardzo cieszy. Wpadajcie do mnie na Instagram, tutaj macie na dole, możecie sobie zobaczyć, jaka jest nazwa. Tam jest coraz więcej filmików, wrzucam takie krótkie, malutkie przepisy, naprawdę mają branie, także zapraszam. Wchódźcie, obserwujcie, będzie mi bardzo miło. A dzisiaj robimy krok po kroku. Zaczynam od ciasta drożdżowego. A, no właśnie, jeszcze bym zapomniał. Mamy sezon truskawkowy. No to pewnie się dziwicie, dlaczego ja nic nie robię z truskawek, ale na swoim kanale mam już dużo tych przepisów i tutaj Wam wrzucę jeden taki najlepszy. To jest góra lodowa, truskawkowa góra lodowa. Coś pysznego, zróbcie sobie, bo jest naprawdę bardzo dobry. Wrzucę Wam tu przepis, tutaj pokażę Wam też zdjęcie, jak to wygląda. Naprawdę rewelacja. To jest fajne, ale z truskawkami jeszcze pewnie coś zrobię, bo już mam coś tam z tyłu głowy w zanadrzu. No ale to nic. Dzisiaj robimy ślimaczki rabarbarowe z rabarbaru. Zobaczcie, jak to wygląda. Mam nadzieję, że moje wyjdą podobnie. Ja już kiedyś ten przepis robiłem. Wychodzi bardzo dobre. No i tutaj co my potrzebujemy? Na ciasto to mamy mleko, drożdże świeże lub suche, cukier, mąka, sól, żółtko. Później mamy jeszcze masło miękkie i nadzienie rabarbarowe to są migdały. Ja migdałów nie będę dawał, ale jak będziecie mieli ochotę, to możecie sobie zrobić. Powiem Wam, co dalej z tym zrobić. Rabarbar oczywiście, masło, cukier trzcinowy, cynamon, skrobia, skrobia ziemniaczana lub kukurydziana, mąka pszenna i tyle. I lukier, no to zmienimy na inną polewę. Robimy to ciasto drożdżowe, krok po kroku. Zaczynamy.
Mleko już mamy, teraz wrzucamy dwadzieścia gramów drożdży. Ja dodaję świeże, zazwyczaj daję świeże, ale możecie też suche. Jeżeli chcecie suche, no to jedno opakowanie suchych drożdży. Tu mamy siedem osiem gramów i będzie ok. I pięćdziesiąt gramów cukru. I dodajemy trzysta dziesięć gramów mąki pszennej. Dodajemy jedną czwartą łyżeczki, łyżeczki soli i jedno żółtko. Dodajemy czterdzieści gramów masła miękkiego. Wszystko już jest w środku, możemy teraz wyrabiać. No dobra, to możemy wyrabiać cztery minuty w Thermomixie. Jeżeli macie możliwość wyrabiania takiego ciasta drożdżowego w jakimś urządzeniu, to to zróbcie, szkoda rąk. Wiadomo, ręcznie pewnie lepiej się wyrobi, ale jak założycie sobie do miksera takiego, taki ten hak do wyrabiania ciasta, no to na pewno dobrze się też to ciasto wyrobi. I ja już nieraz tak próbowałem robić, naprawdę wychodzi super. Po co się męczyć? Ja robię w Thermomixie cztery minuty czas wyrabiania i będę miał ciasto drożdżowe gotowe. A jeżeli nie możecie zrobić maszynowo sobie ciasta drożdżowego, to podgrzejcie sobie w garnuszku mleko, tak żeby było ciepłe, nie gorące. Wrzućcie tam drożdże, rozpuśćcie te drożdże w mleku i dodajcie cukier i później resztę składników. Mąka, co tam mamy, żółtko, masło i to wszystko będzie można już zagniatać. Ciasto już mamy wyrobione, jest już elastyczne, zobaczcie. Jakie fajne. I teraz odkładamy to do miski, odstawiamy, przykrywamy i odstawiamy na około czterdzieści pięć minut do wyrośnięcia. No to ciasto mamy wyrobione, ono już wyrasta. Ja włożyłem do piekarnika, włączyłem światełko i ustawiłem sobie timer na czterdzieści pięć stopni. Już zazwyczaj zawsze tak robię, już Wam wcześniej to mówiłem, że w piekarniku jest fajna temperatura, tylko ze światełkiem utrzymuje się dobrze i szybko ciasto rośnie, jest idealnie. Jeżeli chcecie sobie dodać migdały, no to teraz musicie je zmielić. Około czterdzieści gramów migdałów. Mielicie to, odstawiacie sobie do miseczki, a teraz robimy rabarbar. Teraz potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt gramów rabarbaru. Kroimy, kroimy go na mniejsze kawałki, możemy go poszatkować drobno. Ja będę miksował go w Thermomixie, no to muszę takie pokroić dwu trzy centymetrowe kawałki, wrzucę i to wszystko zmiksuję. Później się odsączy sok i będzie idealny. Działamy. Rabarbar umyłem, odkroję ten kawałek. Jak jest gruba skóra, można sobie go obrać, żeby się to nie ciągnęło. Tutaj mi się sama schodzi, ale można też i to zrobić ze skórą. To też nie będzie przeszkadzało. Ważne, żeby dobrze umyty i tyle. Tutaj dalej nie chcę schodzić. No dobra, ja sobie pokroję na takie mniejsze kawałki, żeby było lepiej.
Mam już pokrojony rabarbar, zobaczcie, takie większe kawałki, ale no to dlatego, że zaraz to będę miksował w Thermomixie. A Wy możecie sobie tak bardzo drobno pociąć, też będzie dobrze. Jest już wszystko w środku, nawet misy miksera nie myłem, bo nie trzeba. Zobaczcie, tutaj jest w przepisie dwieście pięćdziesiąt gramów rabarbaru, ja dodałem trzysta pięćdziesiąt osiem. Myślę, że to nie będzie w ogóle przeszkadzało, a będzie bardziej go czuć. To wiecie, zależy jak tam chcecie. Jeżeli chcecie czuć bardziej ten rabarbar, to, to dajcie więcej. No i tutaj zamykamy i będziemy pięć sekund, obrót sześć. I taką sieczkę mamy z rabarbaru. Widzicie? Tak trzeba pociąć. E, teraz przekładam go, żeby ten sok sobie z niego zszedł do jakiegoś sitka i robimy dalej. Mam ten rabarbar w środku w sitku e, i teraz mogę go troszeczkę powyciskać, żeby ten sok nam całkowicie, znaczy nadmiar zszedł. Troszkę na pewno go będzie. O, nawet widać, zobaczcie. Nie za dużo, ale troszkę trzeba ponaciskać. O, i patrzcie, trochę tego soku jednak spłynęło. Przerzucam to z powrotem do Thermomixa, do miski. Jeżeli chcecie z migdałami robić, to teraz wrzucacie te migdały rozdrobnione. Teraz do tego dodajemy czterdzieści gramów miękkiego masła i sześćdziesiąt gramów cukru trzcinowego. Teraz dodajemy cynamon. Jeszcze Wam się nie pochwaliłem, patrzcie, ja mam takie przyprawy wszystkie w takich słoiczkach, zaraz Wam pokażę. Jak byłem w szpitalu, to Asia mi zrobiła niespodziankę z Patrykiem i zrobili mi porządek w przyprawach. Po prostu szok. Pięknie mam teraz pochowane. Wrzucam cynamon. To zależy ile. Tu jest napisane jest dwie szczypty. Ja daję więcej, bo my cynamon lubimy, a Wy jak tam będziecie sobie chcieli. Teraz dodajemy dziesięć gramów skrobi ziemniaczanej. Myślałem, że włączyłem nagrywanie i wrzuciłem, a nie nagrało się. Tak więc jeszcze raz to mówię. Ale już mąkę ziemniaczaną mam w środku i to będzie na tyle. To wszystko razem już mieszamy. Zobaczcie, jak te słoiczki pięknie wyglądają. Każdy jest już opisany. Ma naklejkę. Jeszcze mamy w piwnicy, nam sporo zostało tych słoiczków. I zobaczcie, mamy przyprawę opisana, jaką chcecie. Tu mamy paprykę słodką. No wszystko, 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 wszystko. No wszystko, wszystko. Tutaj mam, każdy już mi się nawet nie mieszczą, ale po prostu rewelacja. Jak pomyślę, że musiałem szukać w tych takich woreczkach, to mnie coś trafiało. A tutaj jest pięknie. Dziękuję Ci, kochanie, z całego serca. No to wracamy i tu mamy dziesięć sekund, obrót trzy.
I tak to wygląda po wymieszaniu. No dobra, e, ciasto już nam wyrosło. Musimy troszeczkę obsypać blat mąką. Wykładam teraz ciasto drożdżowe. Tak mi pięknie wyrosło. O, dobra. I teraz to ciasto musimy rozwałkować na prostokąt. No i mamy teraz taki prostokąt. E, tutaj mamy nasz ten rabarbar. Wykładamy wszystko na, na to ciasto i rozsmarowujemy po całej powierzchni. Widzicie, pewnie jeszcze tutaj masło się dobrze nie e, połączyło, ale to, to nie przeszkadza, bo to będzie przy pieczeniu się rozpuści i się wszystko fajnie połączy. No i teraz co robimy? Zwijamy wzdłuż dłuższego boku w tą stronę jak roladę. O tak, musimy ją zawinąć do środka. Zwijamy, zwijamy całość do końca. Tutaj zawsze możecie sobie zostawić część wolnego ciasta. Trochę za dużo posmarowałem, o tak, ten centymetr, żeby zostało, żeby nam się to ładnie połączyło. O, mamy to. Wezmę sobie łączeniem do dołu. I teraz dzielimy to na dwanaście, mniej więcej dwanaście, trzynaście, czternaście części, raczej dwanaście. Ja sobie blaszkę wyłożyłem papierem do pieczenia, ale może być tylko wysmarowana. No i układamy cięciem do góry, tak naokoło, w ten sposób. Mamy tak ułożone. Teraz to przykrywamy znowu ściereczką albo folią, jak tam sobie życzycie, spożywczą, i odstawiamy na około godzinę do wyrośnięcia ponownego. Kochani, ciasto już wyrosło w tej blaszce. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda. Pod koniec wyrastania włączcie sobie piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni, grzałka góra-dół i będziemy piekli około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut. Później jak się tylko to ostudzi, to zrobię tą polewę z serka kremowego i to będzie na tyle. Pokazuję Wam, jak to wyszło. No zobaczcie, każda przestrzeń, każda dziura, która była wolna, jest pięknie wypełniona ciastem. Tak to ma wyglądać. Tak pięknie wyrosło i nawet fajnie, jak jest tego dużo farszu, tak tego rabarbaru. Podoba mi się to. Dobra, wrzucam do piekarnika, dwadzieścia minut nastawiam timer i zobaczymy, jak będzie wyglądało. Musi być takie złoto-brązowe. Dobra, włączam.
Zobaczcie, jak pięknie się zarumieniło. Teraz czekamy, aż to wystygnie i będę robił polewę. No dobra, mamy to zrobione. Teraz wezmę sobie z tego ślimaczka cynamonowego X X L e, polewę. Tak jak Wam mówiłem, z serka kremowego. Ona jest bardzo fajna. E, gdzie to jest? Tutaj. O. I zobaczymy, co tu trzeba dodać. Masło już mamy. Ja mam taki, taki zwykły serek śmietankowo naturalny z Piątnicy. E, I tutaj potrzebujemy sto dziesięć gramów. Tu jest niby sto trzydzieści pięć, ale ja dam całe opakowanie. Mam sto trzydzieści jeden gramów, ale to nie przeszkadza. I cukier puder siedemdziesiąt gramów. Ja jeszcze tutaj dodam kilka kropel wanilii. No i będzie można już to wszystko razem wymieszać. Jeżeli będziecie chcieli sobie zrobić to sami, to musicie to wszystko wrzucić do garnuszka i podgrzać tak około trzydzieści czterdzieści stopni, jakieś dwie trzy minuty, tak żeby to wszystko się ładnie połączyło, ale żeby to tak się zagrzało odrobinkę. Było takie e, lejące. O, zabrakło mi słowa. No to pokażę Wam, jak to wyjdzie z Thermomixa. Zobaczcie, taka się zrobiła kremowa konsystencja. W smaku, tak jak Wam wcześniej mówiłem, on jest taki słodkawo e, słony i możemy to wszystko już polać jakoś tak delikatnie. Niech tam sobie ten krem powchodzi do środka. Powinienem odczekać, żeby to wystygło, zastygło, ale powiem Wam, że już się nie mogę doczekać, dlatego odetnę sobie kawałeczek. Pokażę Wam, jak wygląda w środku. Później to sobie można odrywać takie kawałki, ale teraz zobaczcie. Drożdżowe i ma tutaj rabarbar. Zaraz będę próbował. No cóż, trzeba spróbować. Tak jak Wam mówię, to jeszcze wszystko jest ciepłe, ale mm. Dobre. <laughs> Dobre, bo już kiedyś robiłem. Ale pokażę Wam przekrój. Patrzcie, tutaj jest wszystko rabarbar z tym cynamonem. Łączy się z tym serkiem i rabarbar jest dosyć kwaśny, a serek jest e, słodki. Taki słodko-słony, nie? Hmm. Ja uwielbiam. Powiem Wam, że ogólnie drożdżowe rzeczy ja lubię, ale polecam Wam, zróbcie sobie. Jest dostępny już rabarbar. Hmm. No, ciasto jest takie, można sobie odrywać kawałki. Pyszne, naprawdę.
Jak ktoś lubi drożdżowe ciasta, to takie. Polecam Wam. No dobra, kochani, wyszło pyszne jak zawsze, <laughs> skromny jak zawsze. E, polecam Wam, zróbcie sobie, a ja dzisiaj kończę. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w następnym filmie. Mam nadzieję, że jeszcze coś upiekę albo ugotuję, bo wakacje się zaczynają i zaraz lecimy na wakacje i będą vlogi, wakacyjne vlogi jak zawsze. E, też na które serdecznie zapraszam. Tutaj Wam wrzucę też vlogi z różnych innych naszych pobytów e, w Chorwacji czy w Turcji, e, czy w innych miastach, to sobie zobaczycie, czy Wam się może coś spodoba. I jak będziecie mieli jakieś pytania, to oczywiście piszcie i pytajcie. A wszystkie potrzebne produkty do tego ciasteczka znajdziecie jak zawsze na dole w opisie. Trzymajcie się, zapraszamy Was na nasze konta. Cześć, pa, cześć!